In the better man, hold the line. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. Show must go on. Yeah. Inside my my back I might be faking, but my smile still stay on.
Nie liczyłem kilogramów. Zaraz się przekonam, ile tam było. Wiem, że siad miałem rekord. Nie, sto sześćdziesiąt jeden. sto sześćdziesiąt jeden kilo miałem rekord. Zobaczymy, ile teraz mamy. Liczę. dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć kilo. Czyli pobiłem rekord nieświadomie. No i to jest zajebiste. I to jest dedykacja dla, może nie świętej, dla pamięci, ku pamięci Wojtasa.